Cześć siemanko, witajcie z tej strony Agromati, dzisiaj ze mną oczywiście AgroRanzes.
Dzień dobry.
No i witamy po przerwie, no i oczywiście znajdujemy się na kolejnym odcineczku z serii Sąsiedzi na zawsze. Jak widzicie dzisiaj akcja koszenia trawy z góry, przepraszam, że ta trawa jest taka niska, nie moja wina, jest to wina Season Moda, no ale trawa się nadaje do koszenia, tam jest no nic, tylko trzeba nią skosić. Ogólnie w sumie pierwszy raz na odcinku jest koszona ta łąka, jak jest cała łąka, bo zawsze kurczę jakoś nie było okazji, albo tam się raz odcinek usunął. A dzisiaj fajnie sobie skosimy całą łąkę. W dalszej części odcinka będzie zgrabianie oraz prasowanie jeszcze słomy, bo zostały nam pole do zrobienia. No i może jak zdążymy, to chciałbym to przetrząsnąć, ponieważ jest dobra pogoda i z tego pola uda się zrobić siano. Tak więc fajnie byłoby to przewracać, nie? Ale nie trzeba przewracać, jak jest dobra pogoda, czy trzeba?
O?
Jak jest dobra pogoda, to trzeba przewracać?
Tak, bo to ci jakby pomoże, wiesz, że jak przetrząśniesz, nie?
No dobra.
To wtedy ona sobie, wiesz, jakby zacznie przesychać ładnie, nie? I ten.
No i się oczywiście masa jest z naszą kosiarą w akcji, a co ty, Wiktorii, się robisz?
Ja jadę najpierw sprzedać pszenżyto.
Mhm.
Mam calutką przyczepę.
A właśnie ile mam pieniędzy? Mam 15 tysięcy, ale nie mam już kredytu, z czego co pamiętam. Tak, mam 15 tysięcy na czysto, więc fajnie. No ale w tym roku raczej kupimy nowe pole na kredyt. Albo sobie dodamy Global Company i damy dzierżawy, też było spoko w sumie, co?
No to nie jest głupie akurat.
No bo nowe pola bardzo kosztują dużo, a powiem szczerze, zaś brać kolejny kredyt, bo jak dopiero spłaciliśmy poprzedni, no to...
No bo to Caesar wszystko zeszpeciło jakby, nie?
No.
Że tam... O, możesz nagrać, bo akurat jadę koło ciebie.
A gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Ale ja koszę trawę.
Po prawo. Aha.
Ja nie prasuję jeszcze. <laughs> Najpierw skosimy trawę, żeby ona już, wie, zaczęła schnąć troszeczkę, nie? Sobie. To też spoko. Ogólnie, powiem ci szczerze, u mnie będzie lipa. Bardzo słabe są te pokosy.
Myślę, że u mnie lepiej.
No nie wiem, ty już masz skoszoną, nie?
Ja już mam skoszoną, ale ja i tak będę to robił kopiec pewno, bo nie będę robił sobie siana, bo pogody nawet na to chyba nie będzie.
No nie, ja siano nie mam, teraz siano wreszcie by się...
A kiszonki mamy tylko na przyczepy trochę, więc wątpię, że ten nie.
No nie, ja właśnie na odwrót, bo ja siana nie robiłem, ale mam dużo kiszonki, nie? I no i taka sytuacja.
Nie wiadomo, czy ci pogoda teraz pozwoli jakby na to, nie?
No ale pogoda jest fajna wreszcie. Bo patrzyłem, że nie miało być dobrze z pogodą.
No ale właśnie warunki schnięcia masz cały czas na zero w każdym dniu teraz po kolei.
Jak to? Mam być na...
No zobacz sobie, Google S i masz na tą jakby tą. No to patrz sobie na wszystkie dni.
Ale patrz, jest dobra pogoda, jest 22 stopnie.
Gdzie? Ale tam, ale musisz mieć warunki schnięcia dobre na dole.
O Jezu. No dobra.
No patrz, na dole, na samym dole masz warunki schnięcia i wszędzie masz na zero.
Mhm.
A mi się akurat wtedy tak trafiło, że miałem jeden dzień dobre warunki schnięcia i sobie wyschło. A ja to jeszcze przepłacałem może dwa razy.
No dobra, zobaczymy. <laughs> Może to się zmieni tak nagle. Bo ja kurde siana nie mam, bym potrzebował kiedyś właśnie siana, bo cały czas...
Ej, a 1500 za tego, za przyczepę tego księżyca to jest dobra cena?
Tak.
O, no to gitarowo.
Pszenżyto ja też sprzedawałem. A ja sprzedałem?
Ale weź mi pod wykonawcę, żeby jakby, nie wiem, czy ci nie dawało mojego hajsu.
Przecież to jest twój... No to dobrze, to jest twoje pieniądze, twoja przyczepa, to na twoje będzie, spokojnie.
No ale weź najlepiej tak wiesz, na wszelki wypadek.
No, potem.
Wiesz?
No dobra, już. No już. Ale lag.
Ej, to jest! Aha, dobra, <laughs> nie sypałem przez chwilę.
Bo lagowało. Do ciebie pieniądze przychodzą, spokojnie.
10 300 za całą przyczepę.
Nie jest źle. Ty jeszcze będziesz miał przecież soję do koszenia, nie?
Co?
Ty jeszcze masz soję. Musisz pamiętać o tym.
No ona jeszcze nie urosła. Ona jest dopiero na jesień do koszenia.
No wiem, ale mówię, że jeszcze masz, to jakieś tam pieniądze jeszcze będą, nie? O to mi chodzi.
No tak, tak. A też pewnie nie będzie jej jakoś dużo. To ja, czekaj, dobra.
Ale pamiętasz, ile ja zarobiłem dość dużo na soi wtedy, pamiętasz? Liczyliśmy to, nie?
Dobra, ja sobie spłaciłem kredyt już prawie, więc 5 koła mi tylko zostało.
No widzisz. Ogólnie chyba w tym roku pierwszy raz rzepak posieję, bo tamto na pole się jakieś nowe wydzierżawi, to zawsze to pole będzie do przodu, nie? To.
I to ty będziesz teraz na odcinku grabił?
Mhm.
O, no to ja sobie też pograbię może. No nawet nie wiem, co ja będę miał w tym odcinku, bo ja na moim odcinku w sumie na pewno wiem, że kosiłem zboże i prasowałem.
No tak, bo ty miałeś małe pola.
Znaczy jedno w sumie, bo tamto już miałem pokoszone. Znaczy, na tamten nawet nie byłem do koszenia, nie?
No.
Bo jest soja. Bo w tym sezonie nie szłem zbytnio zboże takie na lato, tylko... No.
No, ale jak masz słomę, a słomy nie potrzebujesz, no to czemu nie, nie?
No ja to słomy mam odcięła, jeszcze teraz z tych żniw mam mniej dużo dosyć, więc...
Ej. A czemu nie działa skup słomy na sezon?
Nie wiem.
Tak czemu? Powinien działać.
Poważnie nie działa?
No nie, zobacz sobie, nie ma ceny na słomy, jest wycofana jakby.
No to co, ale na strychu po prostu wystarczy, a jest takie coś jak strych w ogóle?
O, to mówię ci, że na strychu nie ma w ogóle, za zero jest.
No to co, ale jak pojedziesz na strych, to ci weźmie.
No a...
Normalnie.
No i co za to będę miał?
No to
Co?
No hajs, a co?
No jak? Zobacz sobie strych, jest wszystko za zero, słoma, wszystko jest za zero, normalnie nie ma pieniędzy. Zobacz sobie na tym, no jakby na cenach.
Aha.
Tak trochę średniawa.
No to nie wiem.
Bo ja tej słomy tyle nie potrzebuję, co ja z tą słomą robić? Wiesz co myślałem? Tą słomę gdzieś...
Boże, ale przyciara kosiarką poszła u ciebie.
Co mówisz?
Mówisz kosiarką, łatwo.
No tam. Gadasz pan głupoty.
Co?
Gadasz pan głupoty. A więc teraz nie wiem, co z tą słomą zrobimy. No bo chciałbym tą słomę jakby sprzedać, a nie... No przecież mi ta słoma nie jest potrzebna do niczego.
Dobra, jadę sobie zgrabiać. A w następnym odcinku będę ten sobie może zrobię co wkopę w jakiś placek później sobie.
O, możesz jakąś misję wziąć.
Czekaj, a co tu w ogóle? O, no a w tym odcinku będę miał przynajmniej, nie wiem, talerzowanie tutaj tego pola. Jeszcze to i tak nie mam tu gdzieś. No, do orki.
Coś tam. Coś tam, Andrzejku, wymyślimy, tak? A jakiegoś wapna nie musisz nigdzie sypnąć, mordo.
No właśnie na to pole już nie wiem. Tutaj akurat mam, no wiesz, nic do roboty w sumie, tylko jedyne, co mogę tu zrobić, to wyjeść obornika trochę, ale ja nie miałem go nawet jakoś dużo, więc nie opłaca się, bo ja mam 3 tony 400.
A w rzepaczku nie chcesz zasiać?
A to już można siać.
No. Ale no nie.
Ty, a to nie jest głupie. O chłopie, teraz wystarczy, że nie wiem, na przykład... A to w sumie na odcinku to zrobię.
No widzisz, już masz robotę na odcinek.
Bo teraz sobie pojadę zgrabić właśnie może ten. Bo kiszonkę z trawy? Ja robię kiszonkę z trawy chyba na odcinku, czy jak?
Co mówisz?
Na moim odcinku robiłem kiszonkę z trawy?
Ja myślę, że ja pamiętam.
Na twoim to na moim.
Wiesz, tych teraz trochę odcinków teraz nie było, to już nie pamiętam, co tam kiedyś było.
Co jest prawda? No muszę zobaczyć, bo jak robiłem, to sobie teraz zrobię tą kiszonkę z trawy.
Mhm.
A tak, robiłem. I to nawet niedawno. Bo w 13 odcinku, a ty nagrywasz teraz chyba...
Czekaj. Ja miałem ostatnio 15, ty miałeś 16, tak?
No.
To teraz nagrywasz 18. Było 17.
No bo teraz się zmieniła.
Dobra, to robię kiszonkę sprawy teraz. A na odcinku sobie zrobię tę pracę pożniwną, bo się sobie rzepak.
No dobrze.
Zobaczyć, gdzie mam grabarkę. Bardzo ładnie tutaj. Bo będę musiał znowu wypożyczać ten, bo mam sam zbierająco.
<laughs> To kup.
To przecież to nie jest jakoś dużo.
No.
Nie jest jakoś dużo.
Ile to kosztuje? No 4000 to cię stać.
Co? No nie, ale ten, <laughs> ale 173 tego.
Ale jak ty robisz co roku, to może sobie kup, bo to w sumie ci się przyda, no bo ja tyle nie robię w sumie.
A czy nie mam hajsu?
No ale stać cię, ona kosztuje 3000, a ty masz 5.
A może zbierająca?
No.
Ona kosztuje 3400, a mam 3200, bo ja spłacałem kredyt.
No to ci dopłacę 200 i potem mi oddasz kiedyś.
Nie, bo na zero wyjdę. Zero mi pożyczył na ten, jeszcze na ten sezon.
Fajnie się to proste jest właśnie pozgrybiane, bo kurczę jest to o wiele łatwiej i szybciej, nie trzeba się tyle z tym pierdolić. No na pewno mówię, teraz na pewno jakieś nowe nabytki przyjdą, raczej przyjdzie agregat, bym chciał, żeby kupić od razu uprawowy jakąś, żeby kurczę, no nie męczyć cały czas tym Ursusem. Znaczy no, Ursusem, no samym Poznaniakiem, coś w tym stylu bym chciał. No i przede wszystkim jakaś dzierżawa to na 100% wleci, no bo potrzebujemy wreszcie jakieś pola, bo nasze 3 pola to trochę mało.
Ja chyba właśnie bym bardziej patrzył sobie pod to, żeby kupić w końcu ten no, chciałem kupić na ten agregat uprawowo-siewny, nie? I siewnik od razu. No ale właśnie zastanawiam się, czy lepiej to, czy pole, nie?
No wiadomo. No ja na pewno pole pójdę, no bo tymi maszynami da się jeszcze obrobić kolejne pola, a pola mamy bardzo mało. Bo to jest żniwa, to ten sezon za szybko leci, a my 3 odcinki to jest cały sezon u nas.
No tak.
Ja myślę, że jeśli by chociaż tak jeszcze z 2-3 pola doszły, to tymi traktorami na chillu to odrobimy.
Nie.
Myślę. Ej, jesteś?
No jestem.
Czekaj, nie odzywasz nic.
Ja rozmyślałem nad polem w sumie 95.
95? Mhm.
I tam bym łąkę pieprznął.
Nie głupie.
Bo tam jest dziwny kształt taki, tam na łąkę pasowało. A to przy domu zrobić.
No ja bym właśnie chciał w końcu tutaj tą łąkę zlikwidować i wiesz, i ten.
Nie wiadomo.
Znaczy no zależy, czy będzie chciała, jak będzie chciała zaorać, to zlikwiduję wtedy, a jeżeli nie będzie chciała, to pierdzielę prosto, nie? Żeby to orać.
No
No łąki mamy dodatkową łąkę.
Andrzejku, ja siadę ze zgrabiarką do ciebie.
Bo właśnie pytanie będzie miejsca już znowu.
<laughs> Na pewno masz więcej miejsca niż ja.
Czemu żeś to zrobił gospodarstwo na takim zbytku?
No bo nie myślałem wtedy. A dalej mi właśnie cygany bramę nie dałem. To smutne, ale
Ale ja ci powiem, mimo to, że ja mam jak na razie duże gospodarstwo, to powiem ci, że nie będzie jakoś ciekawie, jak będę miał się rozbudować.
No widzisz.
No bo teren będzie chwilowo do, wiesz, jakby do równania znowu, nie? Będzie taka wielka skarpa, góra, wszystko szok.
No to będziesz miał dużo pieniędzy za wygładzanie. Dobra, już Andrzejku.
Ale też mam super plan, że mógłbym zrobić coś takiego jak drugie gospodarstwo.
No. A ty masz lepszą zgrabiarkę, w sumie masz taką nowszą, bo ja mam jednak starą gwiazdę, no ale...
Ale zobacz, ty masz na przykład prasę, nie? Masz RCW do wapna. Coś za
No. Ale prasa jest wspólna.
No tak, no.
No ale RCW jest moje jednak już, no.
No.
Teraz ogólnie musimy sobie znaleźć przewracarkę, jak tu jest. O Jezu, coś trochę się zbagowała w drzewie. Łyżka. Ogólnie, no to nie nagraliśmy z miesiąc czasu i to nie pamiętam wszystko, co gdzie było, ale nie ma tragedii. Ogólnie jadę to roztrząsać, czy coś to roztrząsanie da, nie mam pojęcia, ale przetrząśniemy to.
No da, trochę. Ale no, w sumie jak masz teraz zerowe warunki schnięcia, to już bardziej ci się opłaca tę kiszonkę zrobić.
Bo to już ci do siana nie dojdzie.
Zobaczymy.
No, musi mieć warunki schnięcia.
No może się uda.
Ale w sumie jeśli ja sobie kupię ten ciągnik, wiesz, używany, to może pomyślę nad owijarką. To jest też niegłupie. Też bym chciał bardzo właśnie w to pójść.
Ale po co ci kupisz owijarkę, nie masz prasy.
Znaczy, a młody rolnik?
O, no tak, no. To myślę, że w kolejnym sezonie chyba weźmiemy, co?
Tak, znaczy jeśli kupię prasę, to na tym się nie skończy, bo nie wiem, ile prasa się może kosztować, ale więcej niż 40 na pewno nie.
No okej. Ja sobie kupię prasę z tego, z New Hollanda.
Oryginalną.
No, stać mnie.
Aktualnie?
Co?
Takie teraz.
No żartuję.
Ja na pewno będę chciał prasę, owijarkę. No i nie wiem, czy nowy pług, ale nowy pług to jakoś tak sceptycznie do tego nastawiony jestem, bo wątpię, że ja będę sobie kupował pługnówkę.
Ja na pewno mówię, ja ci powiedziałem, talerzówę, siewnik, kupię dużego Zetora za moje, który miał 160 koni i wreszcie coś pójdzie.
Tak więc ja właśnie kupuję też za swoje używany, ale plan jest taki, że kupuję talerzówkę właśnie, prasę i owijarkę.
Ja na pewno...
A jeszcze starczy na coś, to może jakiś rozsiewacz kupię.
Ja też rozsiewacz, bo ten lejek to trochę mały będzie na...
Z tym
Będzie mieli tak, to jest 100 konna lejkiem, trochę tak średnio to będzie wyglądało.
No właśnie tak, może jakiś taki...
Ej, ale jest taka możliwość.
Może jakiegoś, nie wiem, może jakąś Sigma albo jakiegoś Raucha, jak się uda.
Ej, jest taka możliwość, że to się zmieni, to warunki schnięcia w trakcie przewinie dzień, czy tak to nie ma takiej możliwości?
Wątpię, bo jak masz pogodę pokazaną teraz, jakby wiesz, następne dni, to tak nie wiem. A czekaj, a na ile są warunki schnięcia pokazane na dzisiaj tylko? Nie, do wtorku. Kiedy się lato kończy?
A ile jest dni season teraz zrobiony?
No szóstka jest.
No.
No to nie wiem, co zobacz. Ale to też może w sumie zależeć od prędkości wiatru, bo wiatr też trochę przesusza chyba.
Najwyżej przewiniemy jeden dzień.
No.
Na twój odcinek przewiniemy jeden dzień i zobaczymy, czy coś się zmieni. No ja już dzisiaj skosiłem, przewróciłem, zgrabiłem, sprasowałem słomę, więc fajnie, bo no udało się dość dużo rzeczy zrobić, tam jest super. No i co, ja wam dziękuję serdecznie za odcineczek. Do końca, na razie, cześć.